Gracunowi nie mów o naszych kanałach. Powiemy mu w ostatnim roku.
Już, już. Zacząłem nagrywać już. E, dobra.
<laughs>
Siema. Jestem Rudy.
Siema.
Witam na moim kanale. Ze mną jest Troli.
Siema, to mój kanał, spierdalaj, Rudy.
<laughs> Ta. E, dobra, nie, nie przedłużam z wstępem. Zaczynamy, patrzymy, jakie są zadania, jakie przedmioty mamy do zdobycia.
Gram w grę.
Tak, on gra w
Rainbow sixty-six.
Rainbow Six Siege.
<laughs> Rainbow Six Siege.
Się tak nazywa.
A ja mówię R sześć, no i co?
Eee... Dobra, R, R sześć też może być. Już.
No, w co ty grasz w ogóle?
Darkest Dungeon.
<laughs> A, to co no, oglądałem. Ogl- Zostawcie suba, łapę, dzwona.
A, okej, do... Wiesz co? To będzie pierwszy, pierwszy odcinek, w którym kurwa będzie to na początku.
O kurwa. Na bogato, nie powiem, że nie.
Na, na bogato.
No. Bez kitu.
Kurde, znowu nie używam tego.
Chodzi mi już Rainbow sixty-six.
Znowu. Dobra.
Ukończono tęczowa fala, ukończono tęczowa fala, a co kurde jakieś... Co to mi? Przecież wyzwań nie ma w Rainbowle na razie. Co oni pierdolą?
Nie wiem, nie pytaj mnie.
Nie no, nie ma żadnych eventów, co oni mi jakieś powiadomienia przyszły? Spierdzielać. Amazon Prime, no uważaj, bo już kupuję.
He. Jak się próbują skamować.
No. Ej, no ale bez kitu, na tym nowym koncie mam tylko trzydziesty siódmy level, czuję się smutny.
Nie. Nie moja to rozterka.
Tobie to byśmy dali tłyczkę, byś dobrze grał.
No nie wiem, dostałem przed chwilą od brata.
Dobra. Co dostałeś od brata?
No Rainbowa mi kupił.
Ale on standardową wersję ci dał, czy nie standardową wersję?
Standardową, no.
Ja mam na Ubi, ty masz na Steam, jest good.
Ale to ten, będziemy mogli dalej tak grać między?
Chyba raczej tak. Coś, ja mam Ubisoft Content, trochę dziwne.
No, no raczej powinno.
To i tak chyba na Ubi musisz mnie zaprosić.
Nie wiem, mi się wydaje, że to i tak będzie wyglądało tak, że jak masz po prostu, to będzie przechodziło mi przez Steama na konto Uplay.
Tak, czekaj, nie. Ale to chyba nie da się przez nazwę gracza dodawać. A nie, da się, dobra, jest, Nine Player, dobra, to nieważne. Nie no, ja ogólnie w Rainbow to gram najwięcej Dokiem.
No i...
Doktorem, a jak mi ktoś zabierze doktora, to gram sobie Liso.
Okej. Ja jeszcze nie wiem, kim będę grał.
A ja a w, w atakujących to gram albo gram Blitzem, albo gram Jakalem. Jackalem. A jak nie Jackalem, to czasami też lubię sobie pograć tym największym tankiem, czyli Montagiem. Nie wiem.
Montague.
O nie, zapomniałem im wymienić umiejętności przed tym, kurde.
Kurwa. Muszę kliknąć na Discordzie, żeby mi żadne powiadomienie nie przychodziły, bo oni tak spamią.
No właśnie też muszę. E,
Kliknę sobie rolę, nie, członkowie, powiadomienie. Gdzie to jest powiadomienia? Społeczność, członkowie.
tam na, na górze masz, na górze masz tam, przy... Przy, na, przy tym, przy graczach bardziej w prawym, w prawym górnym.
Widzę, widzę. Ustaw, ustaw powiadomienia. Nic, ignoruj, ignoruj.
Nie to kliknąłem, kurwa mać.
O.
Ktoś mu najazd na chatę zrobił.
Press this advantage. Give them no quarter.
Dajmy mu to na chwilę. Tak nie mamy żadnego... Po ho ho kur... Nie, ta misja będzie porażką. Żem jeszcze nie wziął tych. Nie wziąłem jeszcze pochodni. Będę musiał spamić ostatnim bastionem u krzyżowca, bo inaczej będzie źle z nami. Wiem jak to działa, nie musisz mi mówić. Ich tam potrujemy. Eee, ją. Leczymy tego typa.
Dobra, ja gram sobie szybki meczek. Let's go!
No, spoko. Ja właśnie zauważyłem, że jednej rzeczy najważniejszej nie kupiłem.
The promise of safety.
Przez co teraz będę miał całą, y, cały dungeon jak robię. Będę miał przesrane, bo będzie źle. Będzie źle. W skrócie będzie źle. Ty on praktycznie damage'a nie zostaje. Łatwo z wami. O, minus pięć uniku, kurde. I tak uniknął wcześniejszego uderzenia. Nie jest zły chłopak. Eee, spróbujmy to tak wykończyć. Nieźle. Nie wyszło najgorzej. Eee, tutaj im dajmy podwójną zarazę. Ten dostał. To jest szkoda, że ten nie dostał. Tego zabiję już do końca ta zaraza.
Doktor. I am doctor!
Szkoda. Co?
No doktor.
No wiem, no w Siege'a grasz, ale było tak randomowe.
Zaczyna się.
To go powinno krwa krwawienie wykończyć. Rzeczy samej.
The slow death. Unforeseen.
Dobra, dwóch nie żyje.
Unforgiving.
Lecimy, dur. W ogóle mi się zdaje, że mam jakąś dziurę w plecach.
Okej. Dobra.
Wytyfy.
Ten będzie, ten zginie.
Jak tam ci idzie?
Eee... Wiesz, powiedzieć dobrze, to, to powiedzieć jakbyś, nie wiem, dopiero zaczął coś robić, albo kończył, albo już skończyłeś i... No, wiesz, o co mi chodzi. Jakbyś powiedział komuś, że dobrze ci idzie, bo już kończysz.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Ja tak w tej sytuacji idzie mi dobrze, bo dopiero zacząłem. Zacząłem!
Continue the onslaught.
Zaczęłam.
Destroy them all.
Zaczęłam grę.
O, zmarnowałem klucz przypadkiem.
Dobra, ja się kampię, przykampię się tutaj w sumie.
Laden with loot are often low on supplies.
A nie, zapomniałem, że jestem doktorem i nie mogę jak jebany debil się kampić. Bo by mnie zabili. A, w sumie pierdolę.
Okej, dobra, uniknę pułapki. O, jest pochodnia. Życie mi ratuje ta pochodnia. Użyjemy ostatniego bastionu, jak wejdziemy w walkę tutaj. Na szczęście nas nie rozproszyło.
Dobra, i przy, przykampimy się tutaj.
Hmm. Oj, oj.
Dobra. Dodajmy sekretkie.
Dajmy im zarazę. Wyleczmy drużynę. O, krytyk. Jak zwykle kapłanka. Drugi odcinek z rzędu kapłanka wali krytyki. Ojej, oj. To będzie miał strasznie dużo stresu.
Kurde, muszę te dźwięki przygłośnić, bo w tej grze te dźwięki są bardzo potrzebne.
Tymczasem ja z jedną działającą słuchawką.
Bez kitu. No wiesz, też bez przesady, nie? Jak umie strzelać, to wyjebane.
A, fajnie. Irracjonalność już się wpierdzieliło.
Reeling, gasping, taken off the edge into madness.
Nienawidzę tych gówien. Są tak pieniądzy. Tak stres napierdzielają, nieważne jakim atakiem. Dobra, może tym atakiem akurat nie, ale... Ten moment, kiedy chciałeś być mądra, wyszło, wyszło inaczej.
A devastating blow.
O, krytyk wszedł. Nice. Let's go. Trzeba go za tyle, co dostał. Eee...
Kurwa, nie wiem skąd strzela ten chuj.
No nie wiem, który szczerze w sumie mnie trafił. Dobra, dajmy mu ogłuszenie, jeśli da. Oczywiście, że nie da. Czemu masz dać komuś ogłuszenie, jeśli...
Jest! Łatwiutko dostał heada. Wygrałem jeden kill.
Nice.
Mm.
E, to ten moment, ten moment, kiedy bijesz...
Nice.
Spudowałem. Ten moment, kiedy bijesz kogoś, no nie?
Łatwiutko.
I zamiast...
No.
Nie no, znowu pudło! Ja!
It is the weapon that cuts on its own.
Dole. Ale pech.
To uczucie, gdy ci nie idzie. <laughs>
No, w poprzedniej rundzie za... za e, czy, kurwa, w poprzedniej rundzie. E, na poprzednim odcinku za dobrze mi szło, teraz mi, teraz mi w ogóle nie chce iść.
This is how a life is taken.
No nie?
Sas.
Sus.
Sus.
Właśnie, miałem użyć tego, ostatniego bastionu. Ten się wykrwawi.
szesnasta godzina dopiero. X D, mój, mój pies, dobro się...
Jest nasz Critical go.
W ogóle słuchaj, mój mały pies, znaczy da, temu większemu daliśmy kiełbaski trochę, nie?
No. Hmm.
I przyleciał ten stary chory, kurwa, zajebał mu kiełbasę i teraz żyga, bo zjadł mu tą kiełbasę.
A ja dałem, tylko tamte szmaty tak strasznie pochodnie mnie obniżyły.
Masakra kropka exe.
Tak, tak. Dobra, skończmy to.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Za bardzo chwaliłem kapłankę wcześniej w meczu i teraz się na mnie to zemściło. Mówię ci, tu o to chodzi. O, jest! Pochodnia kolejna. Ja pierdzielę, dobrze, żebym to znalazł. Fajnie. Ono dostała po mordzie.
Mechanical hazards possessed by evil intent.
No, moja mama chyba wróciła. A cholera, czemu taki team dostałem przeciwny? Mam nadzieję, że trafię, trafiłem, ale to gówno mi da, bo i tak by nie trafiłem większym byczem, żeby od razu wykończyć jedną. Wyleczmy tego. Nim dajmy na siebie.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
No, git. Muszę tą, muszę badaczką plagi dać zwiększone jajk. Zwiększoną obronę na krzyżowca. Oczywiście, no. Kurwa mać. Czemu oni się na nią wzięli? No i dobra, on niknął sobie.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dobra, ona jest martwa. Tyle dobrze. Krzyżowiec zostaje cały czas pierdol.
Ja pierdolę, granata mnie chłop załatwił, nie?
Nieźle.
No nie wiem, czy tak nieźle.
To było sarkazm. Dobra, ona nie żyje.
Mhm, ciekawe. Mm.
Ja mu za to mój krwawienie miałem mu dać zwiększoną obronę. Dobra, ale krwawienie to tam też można. Nie ta umiejętność, ale dobra, już tam. Za późno.
Ja pierdolę, ale chłop ma dobry watch time, ja cię.
Kto?
Ja. No chłop tak napierdala tą myszką, w sensie wiesz, tak dobrze celuje, nie?
A.
Że on tak, wiesz, od lewej do prawej, takich totalne, wiesz.
Że D P I tak mu lata. <laughs> Tak D P I ma takie duże.
No. Ale wszystkich rozwalił, nie?
Hmm.
Ale przegraliśmy, nie udało się.
To się.
Hmm, sas.
Cóż.
Łatwiej.
Dokończmy jednego, drugiego zaraz zabijemy. Jego nawet tam chyba nie no.
No jeszcze ma problem do innych, że kurde, no super chłop.
Cóż, jeśli teraz wbiję, to i tak go zabiję zaraz.
A zagrajmy sobie Blitzem.
Nieważne.
A ja sobie zagram Blitzem.
Uuu, dwadzieścia dostał.
Annihilated.
A, bo to obrażenia nadaje.
Foolish horrors. Brought low and driven into the mud.
To już? X D? Szybki dungeon, I guess? trzynaście minut odcinek.
The agents of pestilence will yet be driven from our woods.
No to graj dalej, jak za mało minut.
Nie tam, bo potem dostanę dwudziestominutowy i będzie zaraz trzydzieści. Aha. Czemu zawsze, kurwa, trzy odcinki z rzędu? Trzy odcinki z rzędu, kurwa, dostałem e, to, negatywne same efekty na postacie.
Hmm.
Nie, no, kurwa, ta gra mnie nienawidzi jakoś.
Life, I could feel an insistent gnawing in the back of my mind.
Muszę zmienić umiejętności.
It was a yearning, a thirst for discovery that could be neither numbed nor sated.
To można używać tej też. Zostawię to jakby. Mi jakoś postacie strasznie poumierały. Łowca nagród.
Ty, porąbany ten gościu. Weźmy go sobie na przyszłość.
The thrill of the hunt. The promise of payment.
To też możemy wziąć.
Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally.
Ehm, lazaret został odblokowany. To na ten. Zaniżone to. Moglibyśmy teraz ulepszyć to, bo oni będą mogli ulepszyć sobie na... No. To możemy tak zrobić. To tak. E, to sierpia wymienić na obrazy. siedem obrazów potrzebujemy.
Leży.
Weźmy się kurwa wydarł do ucha. Okej, to tak, to zrobimy i jest. Dobra, mamy. Gildię ulepszoną już troszeczkę bardziej niż mieliśmy. Więc jest git.
Hej, chłopcy za bardzo wystresowany i zabił, strzelił sobie w byka zamiast strzelić sobie w chłopa.
Nieźle.
<laughs> Dobry, dobry.
Dobra.
Doktor.
Dobra, ogłuszenie możemy wyciągnąć temu typowi, temu ulepszymy wystrzał. I krwotok. Krwotok teraz trzy punkty krwawienia będą, dobrze. Więcej krwawienia nam się przyda. To też możemy mu ulepszyć. Jej, jej nie możemy jeszcze ulepszyć nic za bardzo i ulepszmy to. Tobie. Tobie to nic bym nie ulepszał, bo ty i tak już będziesz słaby od strzału. Tutaj czy możemy coś ulepszyć? Rozmiar drużyny.
Hmm.
Tutaj bym zmienił. Zmienił nam to na to. E, co się stało?
Hmm. I to na odcinku to ulepszasz, czy normalnie?
A, bo miałem, że... Co?
Teraz na odcinku są ulepszasz, czy co?
Na odcinku. Bo zaraz, zaraz ten...
Tak.
Bo wiesz, ja próbuję zrobić full gameplay, więc wszystko co robię przy okazji w grze wkluczam w odcinek, żeby...
Streama sobie nagraj.
Streama, tak, streama Rima.
Ty czekaj, w sumie mam dużo tych kartek. Mógłbym kartkami wymienić po prostu sobie na to. Ta, to chyba zrobimy tak.
O kurna, lecimy.
Ta, no i git.
Word is traveling.
No, następny będziemy mieli tą.
Ambition is stirring in distant cities.
Eee, no i ładnie.
We can use this.
Potrzebuję Arlekina dostać i będzie już całkiem fajnie. Ulepszyliśmy im umiejętności, tobie to wymienię na to i na to. Tobie, tobie już wymieniłem. Tobie to wymienię na to. Tak będzie wyglądało to. Tutaj, tutaj, tutaj możesz zostać ty i tak cię pewnie muszę teraz wywalić z teamu. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Krótszy niż zawsze. Może więcej ludzi będzie obe- może więcej ludzi obejrzy.
Tak.
Dłuższy kawałek, skoro jest krótszy odcinek.
Może. Możliwe.
Możliwe. E, możecie zostawić subskrypcję na kanale. E, zostawcie, nie wiem, komentarz z jakim, nie wiem, jeśli macie jakiegoś R P G, co nie wymaga jakiegoś strasznego, strasznie wydajnego komputera, żeby, żeby przegrać, to może mi się uda nagrać nawet z tym spierdzielonym O B S-em, co nie wyczytuje mojej karty graficznej. Może się uda go nagrać. Zobaczymy, zobaczymy. Możecie zostawić łapkę w górę pod filmem, jeśli się, jeśli wam się podobał.
Co ja mam?
Możecie wpaść na kanał Troliego. Link będzie w, link będzie w opisie i w ankiecie w prawym górnym rogu.
Jest.
Znaczy w ankiecie, nie ankiecie. No tej, tej kurwa małej, małej ikonce i będzie, będzie tam. Dobra. Cześć!